Londyn. Jedno z najdroższych miast na świecie. Ale czy wiesz, że najlepsze atrakcje są tu zupełnie za darmo? W tym filmie pokażę Wam moją subiektywną listę top 5 darmowych miejscówek. Zobaczymy sztukę uliczną, muzea, punkt widokowy, który nokautuje płatne London Eye. No to jedziemy! Zaczynamy od najmocniejszego uderzenia. Wielu turystów idzie na London Eye i płaci... No właśnie, ile kosztuje London Eye? No dobra, no to zobaczmy, jaka jest cena tego London Eye. Jestem bardzo ciekawy. Visit top 3 attraction. How much is for ticket? Buy a ticket. London attraction single. London Eye. Proszę bardzo. Cena 39 funciaków za London Eye. Niezła cena. 39 funtów? Zapomnij. Schowaj portfel. Zabieram cię w miejsce, które jest dwa razy wyżej i kosztuje okrągłe zero. Horizon 22. Wjeżdżamy na 58. piętro. To oficjalnie najwyższy darmowy punkt widokowy w całej Europie. 254 metry nad ziemią. Gotowi? I to jest to. Widok, za który inni płacą fortunę, ty masz za 0 złotych. Pamiętajcie, aby wejść na Horizon 22, trzeba rezerwować bilety i warto zrobić to z wyprzedzeniem, dlatego jak widzicie, no ludzi jest tutaj trochę. Każdy chce zobaczyć ten piękny widok na Londyn, więc zarezerwujcie wcześniej, żeby uniknąć wszelkich nieporozumień.
Link do oficjalnej strony wrzuciłem Wam w opisie filmu. Rezerwujcie z wyprzedzeniem. Widoki zaliczone, więc zjeżdżamy na ziemię. I to dosłownie. Z nowoczesnego Londynu przenosimy się w głęboką przeszłość. Bo być w Londynie i nie wyjść do tych dwóch miejsc to grzech. No dobra, dotarliśmy do kolejnego punktu, obowiązkowego punktu w Londynie, British Museum, tuż za moimi plecami. Pamiętajcie, że żeby wejść tutaj za darmo, trzeba wcześniej zarezerwować bilet. Chodźcie, wchodzimy. No robi, słuchajcie, wrażenie to muzeum, naprawdę, kurczę. To pamiętajcie tylko jedno, żeby zarezerwować przynajmniej 3 godziny, bo tutaj jest naprawdę bardzo dużo sal, bardzo dużo rzeczy do zwiedzania, butelka wody, coś do jedzenia i naprawdę jest bajka. A jeśli wolisz trochę mocniejsze klimaty, to tu masz czołgi, rakiety, bombowce. Wszystko też za 0 złotych. Czad. Słuchajcie, historia, adrenalina i darmowe Wi-Fi. Czego chcieć więcej za 0 złotych. Serdecznie Wam polecam to miejsce za mną w Londynie. Dość tej historii. Londyn to nie tylko gabloty i zakurzone eksponaty. To miasto żyje sztuką ulicy. Zabieram Was do miejsca, gdzie farba nigdy nie wysycha. Witajcie w tunelu Banksiego.
No i dotarliśmy, moi drodzy, do przepięknej, artystycznej scenerii i przepięknego miejsca. Serdecznie Wam polecam tą miejscówę, bo naprawdę, słuchajcie, robi gigantyczną robotę. Po prostu jest przepięknie, cudownie. No miejsce z duszą. Z analogowego świata farby w sprayu teleportujemy się prosto w przyszłość. To nie jest Times Square w Nowym Jorku. To Outernet. Największa cyfrowa galeria w Londynie. Za którą zapłacisz równe 0 funtów. Zobaczcie, jakie efekty. Ekrany robią wrażenie, ale umówmy się, nikt nie przylatuje do Londynu tylko dla pikseli. Na koniec mam dla Was absolutne klasyki, bez których ten wyjazd się nie liczy.
Podsumujmy. 5 genialnych miejscówek w Londynie i okrągłe 0 funtów wydanych na bilety. Udowodniłem Wam, że Londyn da się zwiedzać bez brania kredytu. Dajcie znać w komentarzu, które miejsce wygrywa. Widok z Horizon 22 czy klimat tunelu graffiti. Jestem mega ciekawy Waszego zdania. A jeśli doceniacie ten poradnik, kliknijcie teraz łapkę w górę i subskrybujcie kanał Paco Adventure. Dzięki, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnej podróży.